Witam was serdecznie, kochani widzowie, w specjalu na trzydzieści tysięcy subskrypcji. To jest pierwsza część, druga część będzie jako shorts, więc warto oglądać. Z tej okazji dziękuję wam wszystkim pięknie za wbicie trzydziestu aż tysięcy subskrypcji. Dzięki temu rozdajemy aż trzydzieści skrzynek dzisiaj. Każde pięćdziesiąt łapeczek to dodatkowo jedna skrzyneczka w kolejnym oczywiście specialu. Miejmy nadzieję, że niedługo dobijemy czterdzieści tysięcy subskrypcji, bo na ten moment mamy, uwaga, ile subskrypcji, w sumie wam się to pewnie wyświetli na ekranie, ale około trzydziestu tysięcy pięćset, więc naprawdę ładnie to poszło. No i cóż, dzisiaj macie do wygrania, mm, jakiego tu bym mógł wam dać skinka do wygrania. Dzisiaj macie do wygrania taką emeczkę Nightmare. Czekajcie, niech się załaduje. Taka. No i dajmy do tego... Hmm, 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 nie wiem, co jeszcze jest bez rybana, więc pewnie Legia Anubisa. Te dwa skinki, co zrobić, żeby wygrać? Zostawcie łapeczkę do góry pod tym filmem, subskrypcję z dzwoneczkiem. W komentarzu napiszcie propozycję, nie wiem, jakiegoś filmu na kanale. Może być ze stronek, może być z C S A, może być z jakichś openingów, skrzynek. Napiszcie mi w komentarzu. No i jeśli pamiętacie, to dodatkowo napiszcie mi, od kiedy jesteście na kanale. Ja zobaczę, czy to się nagrywa jeszcze. Good luck dla mnie. Zaczynamy z openingiem. Jest dużo różnych skrzynek, są Fever Case'y, są skrzynie snów i koszmarów, yy, załamania, odrzutu i rewolucji. I to chyba wszystko. Zaczynamy od tych najgorszych, czyli mówicie odrzutu, bo są tu do trafienia rękawice. Zobaczcie, trzysta czternaście złotych, więc idealnie powinno nam starczyć na opening tego. No i trzymajcie widzowie za mnie kciuki, ja trzymam również za siebie, bo może poleci coś fajnego. Szczerze, nie nastawiam się na nic, ale jak coś wpadnie, to będę zadowolony, tym bardziej, że otwieramy mega dużo tych skrzyneczek na live streamach i nadal nic fajnego nie dropnęliśmy. Małpi, kamuflaż. Niestety, dupa. Eee, czekajcie, jedziemy z kolejną skrzyneczką odrzutu. Jedyny fajny drop to tu jest U S P, oczywiście łańcuch znaków. Jakby poleciał jakieś Factory New, to byłoby koło tysiaczka. No i chyba, że jakieś rękawice wpadną. Rękawice też kiedyś w swojej karierze trafiłem. Ale no zobaczymy, czy dzisiaj coś się ciekawego wydarzy. Czy jednak niestety C S nas zawiedzie. Znaczy może najbie-, bardziej to ujmę w słowa Gaben. O, może tak to lepiej zabrzmi. Na razie pierwsze dwa bezowocne. Zobaczymy, co będzie w kolejnym. No i co, ogólnie plany są takie, żeby jak najbardziej i jak najszybciej rozwinąć ten kanał. Aktualnie po... Kurwa, była ładna, ładny kałaszek, tam jeszcze był obrzyn. Ogólnie plany są takie, żeby jak najbardziej rozwinąć kanał jak najszybciej. Aktualnie jest po około dwieście pięćdziesiąt komentarzy. Mój cel to jest około tysiąca i wtedy już będą naprawdę, myślę, że myślę, że wtedy jest szansa na to, że co odcinek będzie kosa. Nie chcę oczywiście wam tego obiecywać, bo nigdy nie wiadomo. A my przechodzimy tutaj do skrzyni teraz rewolucji. No i tutaj no trzeba trafić rękawice, no bo to i tak nie da dużego profitu. Ani ta M K, ani ten kałaszek.
Hmm, niestety nic. Lecimy dalej. Kolejna skrzynia rewolucji, otworzę wszystkie, później na koniec będą te najfajniejsze skrzyneczki. Na zmianę Fever Case'a myślę, że ze snów i koszmarów będziemy otwierać. Mój widz, znaczy się bardziej mój, nawet można powiedzieć, że mój moderator, Chipsik, trafił z Fever Case'a. Mm, nóż chyba szkieletowy Doppler, zaraz oczywiście go tutaj wkleję wam na ekran. O, ta M P pięć w ogóle ładnie wygląda, nie ma co. Dobra, zostały nam ostatnie, nie, trzy skrzynki w sumie jeszcze rewolucji, cztery, kurna, troszkę tego jest. No i troszkę, nigdy nie robiłem jeszcze aż tak dużego openingu, bo najwięcej otwierałem chyba pięć, nie, dziesięć skrzynek na livestreamie, teraz robimy aż trzydzieści. No i lecimy w dalszą stronę. Kiedyś się oglądało, pamiętam Izaka, jak otwierał takie skrzyneczki, a teraz już ja to robię, więc naprawdę nie wyobrażałem sobie czegoś takiego. No i dzisiaj taka luźna pogadanka, można powiedzieć. Wyczekujcie też shorta o dwudziestej drugiej prawdopodobnie wleci i będzie można oczywiście wygrać. A w zasadzie nie powiem, co będzie można wygrać. O, może tak. A dla osób, które są nowe na kanale, bo może też film do kogoś takiego trafi, to w linku w opisie macie konkurs na pięć kos za darmo, bo ja naprawdę inwestuję w widzów i rozdaję sporo, a łącznie na każdym odcinku, bo zazwyczaj są dwa dziennie, macie do wygrania dwieście złotych plus codzienny livestream, więc łącznie dziennie da radę wygrać czterysta złotych. Co jest naprawdę, naprawdę sporym wynikiem. Patrząc, jaki mam kanał oczywiście. Jak na razie same niebieskie dropy, nie? Same niebieskie dropy. Niedobrze to wygląda, powiem szczerze, niedobrze. Mamy za sobą osiem skrzyneczek w tym momencie, jak to otworzymy, jak dobrze liczę. No i czy coś z tego będzie? No jak na razie cały czas kapucha. Cały czas kapucha, żaden ładny skin. No i przechodzimy już teraz do fajniejszych skrzyneczek, mianowicie będą skrzynki załamania. No i później zostanie Snów i Koszmarów i Fever Case'ik oczywiście. Obyśmy się nie załamali tymi skrzyneczkami. Tak, osiem, dobrze policzyłem. Lecimy dalej. Cyk, kolejna. O, Glock Wogi przeleciał. Na samym początku się pojawił. Mamy petkę, kasetę. No, tragiczny skin, nie ma co mówić. Zobaczymy, czy w ogóle coś tu wpadnie, czy jakiś może fioletowy chociażby. Jak będzie sama, same niebieskie skiny, no to będzie lekka załamka mimo wszystko, bo wydałem na to trzysta złotych, a zwróci mi się z tego może dziesięć. Tak na oko obstawiam. O, P dziewięćdziesiąt towarowy. Ogólnie to P dziewięćdziesiąt nie jest złe, wygląda trochę jak mm, takie graffiti na typowym kontenerze. Dobra, dajemy jeszcze trzy ostatnie skrzyneczki załamania i przechodzimy naprawdę do już mocnej skrzynek i miejmy nadzieję, że tam zarobimy sobie fajny hajsik. W szczególności liczę na tego Fever Case'a, chociaż z tego co słyszałem, to już ten bug z tymi skrzynkami, z tymi kosami zniknął. Jest kosa! Jest! Pięknie, kurwa! Nóż nomada, szkarłatna sieć! Nie spodziewałem się tego!
Kurwa, jest drugi raz z rzędu! Jest, kurwa, to mi się podoba!
Oż kurwa!
Ja pieprzę, nie spodziewałem się serio tego, nie? Jaki to jest stan w ogóle? Czekajcie. Lekkie zużycie. Oh my fucking god. Nóż nomada, szkarłatna sieć. Jak, jaki to był? Lekkie zużycie. Zobaczmy, ile to kosztuje w tym momencie. Dwa i pół koła! No i essa! Bang, bang, bang! To mi się podoba. Piękna koska. Lecimy dalej, kurwa, nie zatrzymujemy się, nie? Ale się nastawiłem teraz. Skrzynia załamania za dwa i pół klocka wpadła. A nie skrzynia załamania, tylko ze skrzyni załamania kostka za dwa i pół. Pięknie, kurwa. No już jestem zadowolony. Nie musi mi już nic wpaść, ale jak coś wpadnie jeszcze, to będę jeszcze bardziej zadowolony. O, jeszcze jest X M K. Nie wiem, ile to kosztuje, ale wygląda spoko. Zobaczymy później, ile to kosztuje. Dobra, no i przechodzimy do kolejnej. Skrzynia załamania, nie spodziewałem się szczerze tego. No szkoda, że to nie jest Doppler, ale nie ma co narzekać, bo dzisiejszy profit i tak jest naprawdę zacny. Z takiego openingu. Oj, dwie meczki Dude Fairy. I znowu ten X M. Bardzo ładnie ogólnie poleciało kosa i dwa X M i te, i te P dziewięćdziesiąt towarowe. Skrzynia załamania. Pierwszy raz nie załamałem się. Lecimy do snów i koszmarów. Ja pierdziu. Dobra, przeleciał fioletowy skin. Dobra, mamy też jakiegoś fioletowego, ale jakieś gówno straszne. Pola na snów. Na zmianę myślę, że będziemy otwierać Fever Case'ik teraz. No to jakby nam jeszcze wpadła A W P łańcuch znaków, albo... Mm, co tam jeszcze jest do trafienia? A W P łańcuch znaków, albo... No właśnie te nowe kosy, nie? To było pięknie. Na razie gówno. Mac dziesięć Resupli. Nie wiem w ogóle, jak to dodaje takiego skina do gry, jak to nawet nie wygląda. Dobra, lecimy dalej. Pięknie, widzowie, pięknie. Miejmy nadzieję, że to się nagrało. Bo nie sprawdzałem w sumie tego, czy to się nagrało, ale zaraz zobaczę, nagrało się, pięknie. Dobrze, to jest uwiecznione. Tu zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tutaj zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli dobra, czyli teraz przejdźmy jeszcze raz do Snów i Koszmarów, dwa razy pod rząd otworzymy. No może być dużo, długi odcineczek, ale warty obejrzenia. Uuu, ty, nie wygląda to źle. Tak szczerze, tutaj to jest fajne. I StatTrak jeszcze ciekawe, to może sporo kosztować. Tak z dwadzieścia złotych może być warte. Zobaczmy kolejną skrzynkę Fever. Zobaczmy, czy coś tu wpadnie jeszcze. No już na nic się nie nastawiam, jestem tak się jak zadowolony, ale wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia. I no jakby tu coś jeszcze wpadło, byłoby pięknie. Szkoda, że nie ten Zeus, bo ten Zeus czterysta złotych z tego co wiem jest warty. No ale dobra, lecimy dalej. Ostatnie dziesięć skrzyn-, nie, dwanaście skrzyneczek, jak dobrze liczę. Tak, powinno nam starczyć idealnie hajsu.
Gorzej jak nam braknie na jakąś, bo już nie będziemy mieli z czego dołożyć, no ale najwyżej otworzymy wtedy dwadzieścia dziewięć. Oj, fioletowy przelatuje, jest M K Night Terror. Ładna w sumie. Lecimy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. dziesięć zostało do otworzenia, więc zobaczmy, czy starczy nam. Starczy, zostaje nam jeszcze kilka złotych, więc dobrze. Dobrze wyliczyłem, lecimy. No i podobają mi się takie odcineczki, nie? Luźny opening, nic od niego nie oczekiwałem, a tu kosa. Nóż nomada, szkarłatna sieć. Pięknie. Dobra, lecimy teraz do Fevera znowu. Dobra, i teraz otworzę po tym Feverze jeszcze jednego i trzy ostatnie zostawiam na koniec, a przed tym będę otwierał te snów i koszmarów. Może jeszcze coś wleci. Ej, ja w ogóle głos się nagrywa? Tak teraz zobaczę. Halo? Dobra, nagrywa się głos, elegancko. Już myślałem, że się głos nie nagrał, nie? Jakby było bez głosu. A nie, dobra, już teraz mi zostały trzy, tak? Dobra, trzy to teraz lecimy pięć pod rząd snów i koszmarów. No i ostatnie trzy nam zostaną. Odcinek około dziesięciu, pewnie dwunastu minut. Miejmy nadzieję, że każdy z was go obejrzy, nie? Bo to jest w sumie coś innego niż stronki, opening w C S-ie. Tytuł pewnie też będzie ciekawy, żeby jak najwięcej ludzi wbiło. Nie będzie clickbaitem żadnym oczywiście. Dobra. To też wygląda spoko. Ładny skinek ogólnie. Mm, dobra, lecimy dalej. Sześć ostatnich sztuk. Cyk, cyk. Ogólnie żaden czerwony skin jeszcze nie poleciał, ani taki fioletowy. Mocniejszy w sensie. To, to bardziej może, o, różowy. Nie poleciał, bo fioletowy był. Tutaj też jakiś Scar w StatTraku. Też nie wygląda ogólnie źle. Zobaczymy, ile te skiny w ogóle inne kosztowały nas. Dobra, tam był jakiś różowy, widziałem. Nie ma nic. No i ostatnie i zostały trzy Fever Case'y na sam koniec. Może A W P Printstream nam wpadnie do zestawu. Byłoby po prostu pięknie. Cyk. No i dobra, lecimy. Trzy ostatnie. Uwaga. Oj, był Glock ładny. Był ładny Glock i znowu trafiamy tego maga zasranego, nie?
Cyk. Ostatnia próba. Przedostatnia w sumie. Czy jeszcze coś tu wleci? Wątpię. No właśnie, wątpię, wątpię. Same gówna lecą, tak szczerze. Ostatnia. I to będzie pożegnanie, widzowie, w tym momencie z wami. Uwaga, uwaga, uwaga. No chociaż tego U S P K mogłeś dać, a nie znowu tego maga gównianego. Cóż, dzisiejszy opening się skończył. Widzowie, dziękuję wam wszystkim serdecznie za dobicie trzydziestu tysięcy subskrypcji. Miejmy nadzieję, że każde nowe osoby zostaną ze mną na kanale, bo miesięcznie rozdaję około piętnastu tysięcy złotych w skinach za darmo. Dodatkowo jeszcze macie skiny do wygrania na stronkach, co jest naprawdę zarąbistym bonusem. Więc można powiedzieć, że miesięcznie około trzydziestu tysięcy jest rozdawane. No i patrzcie, i nie jest w sumie źle. Tu czternaście złotych, tu dwadzieścia cztery jeszcze dodatkowe, tu dwa złote, tu trzy złote, dwa złote. W ogóle ta M K dwa złote kosztuje, jest naprawdę ładna, nie? No i ten scout jeszcze czwórka, a tak to to, dwa tysiące czterysta. Pięknie, nie spodziewałem się tego. No i cóż, widzowie, widzimy się w kolejnym specjalu na czterdzieści tysięcy subskrypcji. Miejmy nadzieję, że w maju, a może w czerwcu, a może na koniec roku. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej. Do następnego filmu, dziękuję wam za oglądanie, z fartem, you!